Jak uważacie, czy na stacji benzynowej można dobrze zjeść? Sprawdzimy dzisiaj nową włoską focaccię Roberta Makłowicza na stacji BP i zobaczymy, czy warto wydać na nią swoje ciężko zarobione pieniądze. Zapraszam.
Czasem tak jest, że się myślami ściąga kogoś, nie?
Tak prezentuje się nasza focaccia. Jest to focaccia z suszonymi pomidorami. W środku mamy tutaj wersję z kurczakiem balsamicznym. Mamy kurczak, mozzarellę, zielone pesto. Sprawdźmy, jak będzie to smakowało. Focaccia fajnie chrupiąca, całość się to pięknie komponuje, kurczak bardzo spoko wygląda, mozzarelka, suszone pomidory, naprawdę to oddaje, to akurat jest smaczne. Wziąłem też drugą wersję z salami, mozzarellą i czerwonym pesto, sprawdźmy, jak będzie też smakowała. Tam, gdzie był kurczak, było więcej składników, ale jest też całkiem okej. W wersji caprese i tuńczyk z jalapeno też spróbowałem. Kurczak z sosem balsamicznym najbardziej oddał. Ten właśnie ocet balsamiczny podkręcił fajnie smaczek, ale tuńczyk też mnie zaskoczył. Zresztą wszystkie smaki, muszę powiedzieć, były dobre. Acz uważajcie, focaccia lubi czasami pękać. A ty dałbyś za taką focaccię 16 zł? Daj mi znać w komentarzu.